Siemanko. Przyszedł czas na ogłoszenie wyników konkursu, w którym do wygrania było czterdzieści sztuk nasion Trachycarpus fortunei. Wczoraj dokładnie policzyłem nasiona w tym oto pudełku i wyszło mi trzy tysiące pięćset czterdzieści trzy sztuki. Wiele z Was podawało liczby tysiąc parę, dwa tysiące parę, ale jedna osoba podała wynik trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, więc była najbliżej, dlatego do niej lądują właśnie czterdzieści sztuk nasion. A była to Nikolcia kropka sto dwadzieścia dwa. Więc gratuluję, skontaktuję się, no i nasiona powędrują do Ciebie. Wszystkim dziękuję za wzięcie udziału. No i w przyszłości na pewno będzie się pojawiać, yy, będą się pojawiać takie właśnie konkursy. Myślę, że to jest taka fajna, fajne uro-, urozmaicenie. Yy, więc konkurs mam z głowy. No i tutaj, korzystając z tego, że siedzę w szklarni, co tutaj Wam mogę pokazać? Mogę Wam pokazać kolokazję Black Stem. Miałem ją schować do domu wczoraj, ale zapomniałem, więc dzisiaj ona ląduje w domu koło Cavendisha i Tytana, gdyż dzisiaj w nocy, wyobraźcie sobie, było tylko dwa stopnie. Więc no, poważna sprawa. Tutaj listek widać, że atakowany przez przędziorka był, ale już przędziorka nie ma. Więc jest wszystko spoko. Kolejny listek idzie. Tutaj jakiś odrost też idzie. Yy, bardzo ładna jest. Tutaj pokażę wam tą opuncję, co niedawno mi przyszła. I zobaczcie, co zrobił yy, pomrów. Jaką dziurę na wylot. No to są takie właśnie dziady. No ale cóż. Tutaj wilczomlecz trójzębny. Taka sadzoneczka. Tutaj od tego się odłamało troszeczkę i wsadziłem. No i mam kolejną sadzonkę. Tutaj Epiperium. Też bardzo ładnie się wybarwia, jak widać. Coraz dłuższe. No i tutaj ta roślinka przywieziona z Chorwacji. Ładnie tam kwitła, dlatego wziąłem taką szczepkę. Ale nie mam pojęcia, co to jest za roślinka. Jeżeli ktoś wie, no śmiało piszcie. Patrzyłem ostatnio, to już białe korzonki wychodzą dnem, więc prawdopodobnie się przyjęła. Na pewno się przyjęła, jeżeli wychodzą.
No te figi, które wczoraj pokazywałem, więc nie będę pokazywać. Tutaj jeszcze mam dwa Cavendishe oddzielone, ale nie miały korzeni. Ale postanowiłem wsadzić, żeby, a może akurat coś z tego wyjdzie. No tutaj już widzę, że też już listek usycha. Raczej z tego nic nie będzie, ale czemu by nie spróbować. I tutaj z tyłu cztery, yy, cztery szczepki, yy, trzykrotki takiej fioletowej. Ładnie. Tak to wygląda na półce. A temperatura jest szesnaście stopni. A na tym drugim pokazuje piętnaście kropka osiem, czyli bardzo podobnie i sześćdziesiąt trzy procent wilgotności powietrza. Tak to wygląda. I jeszcze tutaj przy okazji już pokażę, jak się ma Waszyngtonia nitkowana, czyli filifera inaczej. No już ładnie ciśnie. Liście puszcza dosyć ładne. No ale ten sezon jakiś też nie jest super, bywały lepsze. No i dobra. To na tyle. Dzięki jeszcze raz. Na razie.